Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, dzisiaj mamy dzień, w którym oczywiście wytwórnia kwasu jest na premii razy dwa i od razu też pytanie, czy premia kwasów tym razem jest naprawiona? Tak, mianowicie sprzedając teraz na publiku, jest to naprawione. Naprawili to w sposób dosyć prosty, mianowicie, bo jest, ogólnie chodzi z premią, że ona cały czas działała, ale jeżeli sprzedawaliśmy to na publiku, gdzie jest więcej niż 16 graczy, w sensie minimum 17, bo z nami, wtedy nie dostawaliśmy kasy, gdyż zarabialiśmy za dużo, bo za każdą osobę dostaje się 2,5%. Naprawili to w sposób taki, że dostaje się teraz, kiedy mamy nasz kwas oraz mamy jego nazwę, to zmniejszyli po prostu ilość z 20 osób na 16, czyli tracimy 10%, czyli jest tam w okolicach prawie że miliona. Dokładnie jak się to sprzeda, dostajemy 983 373. Też to samo tyczy się hangaru, mianowicie jest różna wypłata między misjami lądowymi, sprzedaży, a powietrznymi, ale tam jest powiedziane, że to jest konkretny, jeżeli sprzedajemy tylko jeden towar, nie? Nie, że dzielimy to na parę, tylko konkretnie, czyli pewno tylko jak mamy 50 sztuk jednego magazynu. I tak się to wyświetla, jak to mówię, no ale powiem mimo wszystko. Druga sprawa, odpalamy oczywiście, żeby być szefem. Dołączam jako szef, żeby móc potencjalnie móc zrobić sprzedaż. Druga rzecz, którą już przygotowałem, zaproszenie od Lestera. Jak będziemy mieli pościg, będę mógł jakoś je usunąć, chociaż może po więcej zadzwonię takich zadań, nie tylko od Lestera. Teraz zobaczę, czy jeszcze kogoś tutaj mam, kto może mi tak o zlecić takie zadanie, bo jest Lester. O, Ron też może mi zlecić jakieś zadanie, więc Ron niech też mi coś zleci, będę miał dwa takie zlecenia. To się oczywiście tylko przydaje, żeby mieć, no mówię, możliwość pominięcia pościgu policji. Nic w sumie więcej. Generalnie na sesji mamy pełną, bo jest 30 osób, jak widzicie. I klikam, żeby zrobić sprzedaż. Więc zobaczmy, jaka misja się w takim razie wylosuje. Mam nadzieję, że no, będzie jak najlepsza. Punkt dostawy, chyba najlepsza, co mogło mi się wylosować. Dobra, przy okazji ja już tutaj będę mógł wejść w umiejętności prezesa i zaraz sobie włączyć ukrytą organizację, żeby nikt mnie tutaj nie ściągnął, bo mówię, chyba najlepsze mi się wylosowało. Więc ukryta organizacja i myślę, że to będzie najszybsza podróż po mój milion. Chyba że mi, nie wiem, wywali internet czy coś takiego, no to wtedy nie będę miał najszybszej podróży po milion. Ogólnie sam w sobie kwas robi się bardzo szybko, jest to najlepsza możliwa wytwórnia, jaką możemy w sumie mieć w naszej grze. Jak kiedy już ją mamy ulepszoną, to w 4 godziny nam tam robi w okolicach tam prawie że 300, chyba 80 tysięcy. Ale wiecie, misje sprzedaży są tylko 3, zawsze sprzedajemy tylko i wyłącznie jednym pojazdem. Tak, to jest najlepsza misja, jaka mogła być. Dobra, to wezmę granatnik. Bo mianowicie muszę walnąć jakikolwiek pojazd. No mówię, to jest najlepsza misja, plus jeszcze możemy przyspieszyć produkcję. Co za tym idzie, Nie trafiłem chyba w nic. Ale byłoby to widowiskowe, gdybym coś takiego zrobił, ale nic nie trafiłem. Bardzo niedobrze, bo to trochę nam ograniczy czas. Dobra. I teraz patrzcie. Przez to, że mam zadanie, to sobie mogę do nich zadzwonić i anulujemy. No, trochę za blisko byłem. Muszę się troszeczkę oddalić. Ale zaraz wam pokażę. No jeszcze, tylko mówię, trochę się muszę oddalić i dopiero wtedy. Dawaj, gub się pościgu. Bo nie mogę tak zgubić ich. Muszę być poza ich zasięgiem, wtedy mi od razu już zaliczy. To działa, nie? Oczywiście. Trzeba być trochę, mówię, poza ich zasięgiem. Już powinien zadziałać. Pyk. No i widzicie. Pościg zgubiony. I teraz jedziemy od razu do punktu zrzutu. Jeszcze oczywiście dany każdy punkt, jaki jest, to też chcę właśnie podkreślić, na mapie. Tak jak ja teraz na lotnisku miałem punkt zrzutu, bo jeszcze jest dwóch różnych. Każdy ma jeszcze takie swoje konkretne miejsce, gdzie respi się ten samochód. Jak ktoś jeszcze wie, gdzie respi się, to na pamięć, wiecie, zna, widzi, że to miejsce jest, aha, dobra, jedziemy tutaj. No to ma sprawę prostą, ewentualnie jeszcze można sobie przygotować, na przykład wcześniej tam rzucić bombę czy coś. Wtedy no możemy na odległość to nazwijmy zrobić i jeszcze szybciej wykonać tę misję. Jak widzicie, sprzedaż mi zajęła w okolicach 4 minut. Myślę, że nawet można byłoby ją jeszcze skrócić jeszcze szybciej. Niektórzy myślę, że dali, jeżeli mówię, znają jeszcze ten punkt, mieliby przygotowane, może nawet by dali radę zrobić minutę, więc 4 minuty udało mi się zrobić prawie że milion, bo mówię, bo nie dostanę tego miliona, bo zostało to naprawione, więc mówię, prawie że milion dostanę. No i widzicie, ile mam. Tak jak właśnie powiedziałem, taką kwotę, bo niestety mówię, premia za popyt została trochę zmniejszona, żeby nie było, ponieważ jest taki limit maksymalny do osiągnięcia, który no niestety wraz z premią razy 2 jest przekraczany, żeby nie zarobić też tyle pieniędzy. Ale oczywiście tutaj kunda nas dzwoni, że przepraszam za tą misję, ale ja go nie przepraszam. Misja jest fajna bardzo, da się ją zrobić najszybciej z tych wszystkich trzech. I generalnie takie coś to jest najlepszy sposób, żeby oczywiście zarobić sobie kasiorę. Więc polecam. Jeszcze tutaj oczywiście dogram, już poza grą. Są te wszystkie punkty, żebyście też wiedzieli. Znalazłem mapę, która najlepiej to obrazuje. Mianowicie mam wszystkie tutaj misje sprzedaży, jakie są wyłącznie możliwe przez nowe wytwórnie kwasu. Ja miałem akurat misję, co się nazywa Police Standing. Na numerze 4, jak widzicie, ja miałem na lotnisku. Za tym idzie, mogłem mieć w takich różnych miejscach mój pojazd, do którego miałem dostarczyć, mógł się potencjalnie zrespić. Jest 5 różnych wersji, czerwona kropeczka znaczy miejsce, gdzie respi się ten pościg, a my po prostu musimy dostarczyć pojazd na jednym z tych możliwych wariantów. Jednakże też, co jest bardzo ważne, kiedy stoimy bardzo blisko, bo w konkretnym miejscu, jak No, w pewnym obszarze po prostu się nie może zrespić ten pościg, bo blokujemy spawn, bo jesteśmy zwyczajnie zbyt blisko. I w tym miejscu, gdzie stała moja wytwórnia kwasu, blokowałem dwa nie dosyć pożądane spawny tej misji. Bo jak widzicie, punkty potrafią być oddalone od siebie dosyć znacznie. Na przykład tak jak jest w przypadku misji pierwszej, która jest określona, to akurat punkty są dosyć daleko. W misji drugiej też są dosyć punkty daleko, ale misja trzecia, czwarta, piąta już jest git. Już piąta też jest dosyć daleko. No, ale to jeszcze chciałem wam pokazać, oczywiście mapa jest w opisie. Jeśli też chodzi o takie ogólne zarabianie z paczek, to w jaki sposób pozyskujemy zasoby? W sumie są dwie takie metody. Po pierwsze, u tego tutaj gościa, klikamy sobie po prostu na niego i tutaj mamy, żeby kupić zasoby oraz trzymać produkcję. Normalnie kupno zasobów, z tego co pamiętam, to jest w okolicach 60 tysięcy. Kiedy już mamy zasoby, w tym miejscu możemy raz na cały dzień, i to jest dzień realny, przyspieszyć sobie produkcję. Po prostu tutaj podchodzimy i możemy przyspieszać produkcję. Wtedy, kiedy mamy już ulepszoną wytwórnię, to z 4 godzin spada nam do 3 godzin. To się zmienia nam o określonej godzinie, to nie jest takie równe 24 godziny, że nie wiem, jeżeli zrobimy to o 17, w czwartek, to załóżmy w piątek też o 17 w czwartek to musimy zrobić, tylko to jest taka konkretna godzina, której się to zmienia. Druga też sprawa, w jaki sposób możemy mieć zasoby. Mianowicie możemy jeszcze oczywiście chodzić sobie do dziupli. Dziupla respi się zawsze na mapie, jest ona zaznaczona po prostu, więc łatwo ją znajdziecie każdego dnia. Dziuple, tak ogólnie mówiąc, daje nam zasoby do dosyć losowej wytwórni. W sensie wytwórni ogólnie w grze mamy ich 5, więc daje nam do losowych 5 wytwórni zasoby. Znaczy w sumie nie 5, bo jeszcze bunkier dochodzi, no to w sumie 6 jest ich. Nie, nie 5, nie 6, a 7, bo mówię bunkier, zioło i 5 wytwórni motocyklowych. Znaczy kwas, 5 wytwórni motocyklowych, kwas oraz bunkier. Czyli 7. 7 wytwórni jest. No ale z tej dziupli dostajemy oczywiście losowe zasoby do którejś z nich. Ale nazwijmy, że jest haczyk. Haczyk polega na tym, że jeżeli wiecie, nie mamy jakiejś wytwórni, albo wiemy, że któreś z naszych wytwórni mają pełne zasoby, wtedy nie dostajemy tam nic. Ewentualnie też może być druga rzecz, jeżeli mamy wszędzie pełne zasoby, wtedy też nic nie dostajemy. Wtedy dostajemy tylko kasiorę tam 30 tysięcy, ale lepiej jest właśnie choćby mieć tą najlepszą wytwórnię sobie zawsze, zawsze sprzedawać. Choćby mówię, zawsze sobie kwas opchnąć. A wszystkie inne, żeby były na pełna, żeby nie marnować, mówię, tej dziupli, bo z dziuple możemy robić raz w ciągu dnia, ale jest to wystarczająco dużo, w sensie wystarczająco dużo i tak możemy z tego zarobić, robiąc te dziuple, że warto jest je robić nie kupując nawet tych zasobów. Ale to mówię, to jest akurat losowa rzecz, to akurat zależy od waszego widzimisię, jak wy to sami widzicie. Czy dla was to będzie o wiele lepsze, czy też nie, bo to zależy ile, mówię, spędzacie czasu w GTA. Bo jeżeli nie spędzacie za dużo czasu, robienie dziupli jest bardzo fajne. Ja wykonując teraz sobie te dziuple, słuchajcie, zobaczcie, dostanę sobie towar, w sumie nawet nie wiem sam do czego dostanę, zaraz zobaczymy. Jak mam na mojej głównej postaci, co mam opróżnione, a co nie. No ja nie miałem wytwórni motocyklowych opróżnionych, więc dostałem tam.
No i cóż, w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, także do następnego, cześć.